Wyobraź sobie, lecisz w podróż kosmiczną statkiem z bardzo dużą prędkością, a twój kolega w tym samym wieku zostaje tutaj na Ziemi. Wracasz i okazuje się, że jesteś od niego młodszy? Brzmi jak science fiction? A jednak to prawda. Zaciekawiony? Zostań, a twoje postrzeganie czasu już na zawsze się zmieni. Witajcie na kanale Rozkminiacz, gdzie rozkładamy fizykę na części pierwsze prosto, ale używając wzoru, gdy tego potrzeba. Ale do rzeczy. Na początku musimy się jednak trochę cofnąć, a konkretnie to do szesnastego wieku. Wtedy to właśnie Galileusz formułuje swoją słynną zasadę względności, która brzmi: prawa fizyki są takie same we wszystkich układach poruszających się ze stałą prędkością względem siebie. Wydaje się, że to oczywista prawda, no bo na przykład siła grawitacji nie powinna zależeć od tego, czy się ruszamy, czy stoimy. Poza tym z pierwszej zasady dynamiki Newtona wnioskujemy, że na taki układ nie działa żadna siła. Wyniki doświadczeń przeprowadzonych w tych układach powinny więc być spójne. Z kolei w układach nieinercjalnych, czyli poruszających się z niezerowym przyspieszeniem, musimy wprowadzić do naszego opisu pozorną siłę bezwładności. Czujesz ją na przykład, kiedy samochód przyspiesza, a ciebie i inne obiekty wgniata w fotel przysłowiowo do tyłu i dlatego na przykład rozlejesz kawę. Na razie brzmi to wręcz banalnie, ale przenosimy się naprzód do końcówki dziewiętnastego wieku, gdzie pojawia się pierwszy konflikt. Wtedy to właśnie James Clerk Maxwell opisał elektromagnetyzm swoimi słynnymi równaniami Maxwella. Nie będziemy ich tu jakoś dogłębnie analizować, ale z jego równań wynika, że światło jest falą elektromagnetyczną rozchodzącą się w próżni z prędkością c równą jeden przez pierwiastek z mi zero epsilon zero, gdzie w dużym uproszczeniu mi zero jest stałą mówiącą, jak silne jest pole magnetyczne, a epsilon zero mówi nam, jak silne jest pole elektryczne w próżni. Ale nie mówi do końca, względem czego się tak rozchodzi. I tu pojawia się zgrzyt. Jeżeli na przykład świecimy latarką i światło z niej ucieka z prędkością c, to czy osoba jadąca w naszym kierunku z prędkością powiedzmy v powinna zmierzyć większą wartość c plus v? Tak podpowiada intuicja. No ale skoro tak, to albo stała elektryczna, albo stała magnetyczna muszą ulec zmianie. Czyli prawa fizyki jednak się zmieniają? Przecież to przeczy zasadzie Galileusza, którą podałem parę minut temu jako oczywisty fakt. Więc kto w końcu ma rację?
Może teraz spytasz, ale na przykład prędkość dźwięku jest odnoszona zawsze do powietrza, czyli do ośrodka, w którym rozchodzi się ta fala. Więc może światło też ma taki ośrodek. Dokładnie to samo pomyślało wielu fizyków i wymyślili oni koncepcję eteru, medium, którym wypełniony jest nasz świat. Jeśli taki eter istnieje i porusza się względem nas z niezerową prędkością, to światło poruszające się w różnych kierunkach powinno mieć różną prędkość. Na przykład jeśli światło porusza się wzdłuż eteru, to dla nas powinno być szybsze, a jeśli przeciwnie do niego, to wolniejsze. Michelson i Morley w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym sprawdzili to eksperymentalnie, używając tak zwanego interferometru. Światło powinno być przesunięte w fazie, czyli mieć niezerową różnicę przebytych dróg, co zmienia, jak fale nakładają się na siebie, czyli interferują. Na obrazku widzimy ten interferometr w układzie odniesienia eteru, czyli światło porusza się z prędkością c z definicji, a samo urządzenie z prędkością eteru v. Z boku jest wyprowadzenie wzoru na różnicę dróg do przestudiowania, jeśli chcesz. Ale wyprowadzenie tego w szczegółach nie jest aż takie ważne, bo wynik okazał się kompletnie zaskakujący. Żadnej różnicy, światło porusza się tak samo we wszystkich kierunkach. Powiesz, że może w takim razie prędkość eteru jest zero. Tu też jest problem, bo Ziemia ciągle porusza się wokół Słońca i jeśli w lato prędkość względem eteru jest zero, to na przykład jesienią już niekoniecznie. I tu wkracza główny bohater dzisiejszego odcinka, czyli Einstein. Przyjął on jako punkt wyjścia do swojej teorii, że światło rozchodzi się z prędkością c w każdym układzie odniesienia. Dzięki temu konflikt między zasadą Galileusza i równaniami Maxwella mógł zostać w końcu rozwiązany. Zgadzało się to też z eksperymentem Michelsona-Morley'a, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. Jednak e, zapłacił za to ogromną cenę, bo ta prosta zasada zrewolucjonizowała kompletnie czas i przestrzeń. Wyobraźmy sobie teraz, że puszczamy światło w poprzek pociągu o długości, oznaczmy ją jako d, gdzie odbija się od lustra i wraca z powrotem do źródła. Na pokładzie umieszczony jest zegar, który mierzy, jaki czas upłynął od wystrzelenia do powrotu.
Skoro foton, czyli cząstka światła, odbiła się i wróciła, to musiała pokonać dystans dwa razy d z prędkością światła, czyli czas dla kogoś siedzącego w środku to t zero równy dwa d podzielić na c, prawda? Czas to jest droga podzielić na prędkość. Oznaczmy z kolei, że dla obserwatora znajdującego się na Ziemi czas tego samego doświadczenia to T Z. Dla niego pociąg porusza się z prędkością v, więc w czasie, gdy światło dotrze do lustra, czyli w połowie T Z, to przesunie się ono o V T Z podzielić na dwa i wróci z powrotem do lustra, które przesunie się o dwa razy tyle, no bo światło będzie leciało tyle samo, co wracało. Tutaj foton przebędzie drogę c razy T Z na dwa, bo cały czas leci z prędkością światła przez połowę T Z. Z twierdzenia Pitagorasa możemy zapisać, że c kwadrat razy T Z podzielić na dwa do kwadratu, to z drugiej strony c kwadrat razy T zero podzielić na dwa do kwadratu plus v kwadrat T Z na dwa do kwadratu. Możemy skrócić te dwójki i przenieść te na jedną stronę i wtedy mamy to. Dzielimy teraz obustronnie przez nawias i zauważmy, że c kwadrat podzielić na c kwadrat minus v kwadrat to to samo co jeden podzielić na jeden minus v kwadrat przez c kwadrat. Na koniec weźmy pierwiastek i wychodzi, że T zero jest mniejsze od T Z. Oczywiście dla niezerowej prędkości. Gdyby czas płynął tak samo w obu układach, to T zero musiałoby być równe T Z, prawda? A to prędkość światła byłaby inna w dwóch układach. Ale u nas jest kompletnie na odwrót. Czyli to nie jest jakaś iluzja dotycząca samego światła w tym eksperymencie, albo że tylko czas wykonania tego konkretnego doświadczenia jest inny. To sam czas między tymi zdarzeniami, ale też ogólnie upływ czasu jest wolniejszy dla człowieka znajdującego się w pociągu. Szalone, prawda? Jeszcze jedna ważna obserwacja. Gdy prędkość pociągu byłaby zero, to wtedy mamy T zero równe T Z, czyli czas płynie tak samo w obu układach, zgodnie z naszą intuicją. Gdy V jest bardzo małe w porównaniu do prędkości światła, czego doświadczamy na co dzień, no chyba że umiesz poruszać się sto tysięcy kilometrów na sekundę, to te czasy są równe, ale w przybliżeniu, co wyjaśnia, dlaczego nie odczuwamy tego typu efektów na co dzień.
Jak to mówią, lepszy przykład niż wykład, więc dla lepszego zrozumienia policzmy sobie ten efekt na kilku przykładach. Załóżmy, że mamy kosmiczne wyścigi, w których startują dwie drużyny, czerwona i niebieska. Statek czerwonych poruszał się po torze z połową prędkości światła, a niebiescy osiągnęli siedemdziesiąt pięć procent prędkości światła. Od momentu startu na zegarze upłynęła jedna minuta. Ile czasu minęło na poszczególnych statkach? Podstawmy do naszego wzoru na dylatację te wartości i otrzymamy wtedy około pięćdziesiąt dwie sekundy dla czerwonego teamu i koło czterdziestu sekund dla niebieskiego. Możemy to też zrobić dla wszystkich innych prędkości od zera do prędkości światła, dzięki czemu dostaniemy wykres taki jak tutaj. Widzimy, że dla małych prędkości efekt jest no niewielki i tempo zmian jest również niewielkie, ale wraz ze wzrostem prędkości bliżej światła efekt staje się dramatyczny. Ale chcesz coś bardziej realnego, coś co da się wykryć w prawdziwym życiu? Proszę bardzo. W naszej atmosferze ze względu na interakcję z promieniowaniem kosmicznym powstają wysokoenergetyczne cząstki zwane mionami na wysokości średnio około piętnastu kilometrów. Są to cząstki dosyć niestabilne, gdyż mają około pięćdziesiąt procent szans na rozpad już po dwa przecinek dwa mikrosekundach. To jest tak zwany czas półrozpadu. Po czasie dwa razy tyle mają już jedna druga razy jedna druga, czyli dwadzieścia pięć procent. No i tak dalej. Zatem po siedmiu takich okresach szansa na jego przeżycie będzie już tylko jedna druga do potęgi siódmej, czyli jedna sto dwudziesta ósma, czyli zero przecinek osiem procent, czyli na jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa procent się rozpadnie. Ale załóżmy, że mamy taki szczęśliwy mion, który akurat te siedem okresów przeżył. Czy jest to możliwe, że detektor, który znajduje się na Ziemi, go wykryje, zakładając, że prędkość tego mionu to dziewięćdziesiąt osiem procent prędkości światła? W klasycznej teorii czas życia naszego szczęśliwego mionu to siedem razy dwa przecinek dwa, czyli ten czas półrozpadu, co daje nam piętnaście przecinek cztery mikrosekundy. Zatem dystans, jaki pokona, to prędkość naszego mionu razy ten czas, czyli cztery i pół kilometra.
A skoro powstał na wysokości piętnastu kilometrów i przebył cztery i pół, no to wykrycie go jest niemożliwe, jeżeli rozpadnie się po tych siedmiu czasach. Jednak czas życia liczony jest w szczególnej teorii względności w układzie samego mionu, więc z perspektywy kogoś, kto znajduje się na Ziemi, nasz mion przeżyje siedemdziesiąt siedem przecinek trzydzieści osiem mikrosekund. Skoro tak, to pokona dystans większy, równy dwadzieścia dwa przecinek siedem kilometra, a jako że powierzchnia jest odległa o piętnaście kilometrów, to wcześniej dotrze do powierzchni i do naszego detektora. Zatem dzięki zjawisku dylatacji, czyli spowolnienia czasu, możemy wykryć znacznie większą liczbę mionów, niż byśmy wykryli bez tego efektu, co jest mierzalne. Uff, całkiem sporo tego było, ale mam nadzieję, że zrozumiałeś, że czas nie jest do końca taki, jakim sobie go zazwyczaj wyobrażamy. Pamiętaj koniecznie o zostawieniu łapki w górę i komentarza, jeśli film Ci się spodobał i napisz, co Ci się najbardziej podobało lub nie podobało w odcinku, bo z formą tych odcinków możemy poeksperymentować. A jeśli chcesz więcej ciekawostek ze świata fizyki, to zasubskrybuj ten kanał, naprawdę warto, bo szczególna teoria względności kryje w sobie więcej dziwnych efektów, o których porozmawiamy w kolejnych odcinkach z tej serii. W następnym filmie sprawdzimy, jak może skrócić się dystans. Do zobaczenia!